Cześć Wam wszystkim, hejka, siemanko, jak tam wolicie. Eee, jak widzicie, jestem w lesie. No. Taki fajny asfalcik w środku lasu. Chyba gdzieś tutaj coś driftują, tak dalej. A tak szczerze, jesteśmy w Olkuszu. Miejsce do zawracania dla linii P S K, czyli linii do kopalni na Olkuszu. Oj, telefon mi wypadł. No, jak widzicie, mamy tutaj Autosana. Bardzo przyjemne autko. I dzisiaj będzie właśnie sposób, będzie filmik, nie sposób, nie z trasy, nie z linii, tylko z omówienia wozu pod względem perspektywy kierowcy. Nie kierowcy, pasażera, przepraszam. No, zdarza się każdemu się pomylić, zwłaszcza że się siedzi po, praktycznie w autobusie tylko po jednej stronie, <laughs> czyli za kółkiem. <coughs> Wejdziemy sobie tutaj z zewnątrz. Jak widzicie, mamy ciepłe guziki, które oczywiście działają, lecz niestety w Olkuszu jeszcze pasażerowie nie są do tego przyzwyczajeni. Naprawdę, czy to są Solarisy, czy to są właśnie Autosany, pasażerowie jeszcze nie potrafią korzystać właśnie z takich rzeczy jak ciepły guzik. Ani na zewnątrz pojazdu, ani wewnątrz pojazdu. Wewnątrz jest to bardziej stosowane ze względu na, na żądanie, taka jest prawda. Pasażerowie nawet nie wiedzą, że to w tym momencie naciskają przycisk właśnie ciepłego guzika do otwarcia drzwi. No ale no niestety trzeba wybaczyć, patrząc na to, co się działo przez tyle czasu w Olkuszu, ee, jaka tu był wcześniej, jaka była komunikacja, jaki był tabor, no też nie ma się co dziwić. Nowe autobusy dopiero pojawiły się pierwszego lipca i część ludzi jest nienauczona, nieprzyzwyczajona do takich rozwiązań technicznych. Wcześniej mieliśmy tutaj stare Many, Jelcze, Vera, jeszcze wcześniej były jedenastki, Ikarusy, różnego typu, później właśnie weszły też różnego typu sprintery, nie sprintery, w różnych zabudowach, Mercedesy jakieś starsze. No cuda nie widzę na kiju. Dobra. Jesteśmy w środku. Weszliśmy przy pierwszych drzwiach. Jak widać. Od razu na dzień dobry standard w nowych autobusach, czyli ładowarki U S B mocowane na poręczach. Mamy ich raz, dwa, trzecia, tu jest czwarta, piąta i jest szósta.
Cofnijmy się tu, mamy biletomat. Czego w Gopie nie mamy. Bardzo przyjemny, prosty w instrukcji i obsłudze. Wszystko jest praktycznie pokazane. Może zademonstruję na chwilkę, jak to się robi. Na przykład na linii P S K, czy P S jeden, czy P S, czy M yy, obowiązuje taryfikator biletu na miasto Olkusz, czyli biletu po złotówkę. Klikamy sobie, wybieramy sobie ilość biletów, przykładowo jeden. I teraz kupuję gotówka, tak dalej. Czy tutaj inny bilet. Do zapłaty mamy akurat jeden, złotóweczkę, wrzucamy tutaj pieniążki. Dopiero właśnie w momencie, kiedy wciśniemy kupuję gotówkę, yy, otwiera nam się szczelina na monety. Wcześniej nie wrzucimy monet. Akuratnie. Dobra, dalej. Jak widzimy, jest to pojazd niskowejściowy, czyli nie jest to w pełni niska podłoga na całej długości pojazdu. Mamy dwa schodki. I tutaj, no troszeczkę niefajna sprawa. Dla osób wyższych, takich jak ja, powiem szczerze, ja w tej chwili stoję na pełnych stopach i dotykam głową sobie sufitu. Jak zdążyliście zauważyć. No jak wiecie, to to jest mniejszy pojazd, nie jest to pełnowymiarowy dwunastometrowy autobus. Tylko coś koło dziewięciu metrów, już danych technicznych w tej chwili nie pamiętam. Yy, właśnie, wróćmy tutaj. Yy, ilość siedzeń bezpośrednio z podłogi, mamy ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem miejsc. Jak na taki mały autobus nie jest to wcale mało. Oczywiście, jak to w Autosanie bywa, miejsce pilota zlikwidowane na rzecz nadkola, czyli zabudowy koła. Ogólnie Wam powiem, że z perspektywy pasażera, ja z tym jechałem, wracałem sobie czterysta sześćdziesiąt do Sławkowa. Nie będę ukrywał, źle się tym nie jechało. Lepiej niż Sorem czy Mazem. Jedyny skopuł w tych małych właśnie knepkach Autosana, które zauważyłem przynajmniej na Olkuszu, bo jeszcze nie miałem nigdzie z nimi kontaktów yy, tych malutkich Autosanów, że na postoju dostają strasznych wibracji. To jest fakt. To zauważyłem jako kierowca i jako pasażer. Jeżeli Wam się coś takiego podoba, takie filmiki, oprócz właśnie przejazdu, z pokazaniem wnętrza pojazdów, jak to wygląda, dajcie znać w komentarzach, czy ewentualnie na stronie na Facebooku, yy, pod tą samą nazwą, czyli Komunikacja Publiczna Naszą Pasją, yy, czy też pod grupą, która powstała na Facebooku, właśnie specjalnie dla Was, żebyście sobie też umieszczali swoje zdjęcia, yy, czy jakieś filmy z przejazdu, czy coś takiego. Zapraszam do korzystania. Wracając jeszcze do autobusu, jak widzicie, system wyposażony jest w system zapowiedzi głosowych, wszystkiego wyświetlacze z Pixela. Na telewizorku pokazuje nam się właśnie cała taryfa, jak to wygląda.
Jak widzicie. Z boku też mamy cennik biletów, stały regulamin i tak dalej. Oczywiście na, na ekranie nam się telewizorka to wszystko przemija i tak dalej. W trakcie trasy pokazuje nam ilość przystanków i tak dalej. No wszystko fajnie, elegancko. Oczywiście autobus monitorowany. No i klimatyzacja. No, jak to powiem szczerze, nowości i technologia dotarły też do Olkusza. Kolejną fajną sprawą, no w tej chwili autobus jest wyłączony. Jak widzicie tutaj w tym miejscu są podświetlane rureczki, to są L E D. To samo jest też w Solarisach, które są też w Olkuszu. Jeszcze nie zauważyłem jak w katowickich, czy też to jest, bo miałem tylko raz przyjemność się przejechać. No i co tu jeszcze można powiedzieć? No jak widzicie, też do guziki, do ciepłych guzików, do otwierania drzwi. Tutaj mamy niebieskie do otwierania, czerwone są do przystanku na żądanie. No cóż jeszcze mogę dodać? No to jest na tyle. Jakbyście coś mieli więcej pytań czy coś, dajcie znać. Dajcie znać, będę wiedział, co mogę nagrywać, a co nie, co Was interesuje i co Wam się jeszcze spodoba. To na razie, cześć.